Cześć wszystkim w nowym vlogu. Trochę jestem czerwona, bo biegałam. Byłam 8 godzin w pracy, odebrałam Adasia i teraz się zbieram, siedzę, trochę przykryta kocykiem.
Na wycieczkę.
Na wycieczkę jedziemy? No, żebyś ty wiedział, jaka to wycieczka się szykuje. Wycieczka się szykuje taka, że dostałam właśnie SMS-a, że zamówienie jest gotowe do odbioru w Ikei, bo zamówiłam sobie kuchnię.
Tak! Ale
W Ikei teraz jest promocja, że jest 10% obniżki na całą kuchnię Metod, włącznie z blatem.
Mamos, mama, mama,
Nie wchodzi tylko w to sprzęt. Czekaj, skarbie, chwilkę. Oświetlenie i takie dodatki w środku. No i że budżet nie pozwalał mi na to, żeby kupić całą kuchnię, to po prostu kupuję ją na raty
mamos, hat mir zabrało du sie auch? Mamos, gehst du sie auch?
w plecaczku. W przedpokoju tam jest. No, dlatego na co mogłam sobie pozwolić, to kupiłam.
Tam, mamos, tam.
Tam jest przedpokój w korytarzu, serce. I kupiłam same korpusy, cały dół i górę. W sensie górę to tylko tam dwie szafki są. No i muszę to teraz jechać odebrać, bo dostałam SMS-a, że już jest właśnie gotowe do odbioru. Mam czas do jutra, do 20. Jeżeli tego nie zrobię, no to tak jakby anulują, przepada mi całe zamówienie. Zwrócą mi pieniądze, ale wolałabym to już mieć z głowy.
Nie, bo tam tu sie auch.
No i tak się zbieram, bo muszę...
Gdzie mamuś?
Skarbie! A wzięliśmy... <gasps> Nie wzięliśmy z przedszkola.
O?
Zostało w przedszkolu.
No ja will.
O, przykro mi, jutro weźmiemy.
No ty.
To spakuj sobie coś innego i jedziemy za chwilę na wycieczkę, okej?
No to tam.
Okej? Muszę przeorganizować cały samochód, dlatego że nawet nie jestem pewna, czy mi to wszystko wejdzie. Ja mam kombi,
Mama, tu są
ale wiecie, ja mam fotelik Adasia z tyłu, więc muszę go na chwilę przenieść naprzód, żeby złożyć siedzenia, jeszcze jakieś rzeczy mam w bagażniku. No i później to wszystko powyjmować, bo przecież nie będę z tym jeździć. I nie wiem, czy mam na to po prostu fizycznie siłę. Mentalnie to tam kij z tym. Chociaż jadę z Adasiem, także <laughs> nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale jedziemy. Wish me good luck. Gotowy, Adaś, na przygodę?
Kan jag włączyć?
Pewnie możesz. Piątka. Pstryk. Start. Muzyczka. Cyk. Jedziemy.
Klik o hand. Jak zwykle pada deszcz.
Chodź.
Pierwszy raz coś takiego robiłam. Fajna sprawa. Się rozglądam, czy idą panowie. Wybiera się numerek, w który się wjeżdża, parkuje się, check-in się robi i kod kreskowy się wyświetla, który oni zeskanują i prawdopodobnie to oni mi tu wszystko przyniosą, ci panowie, którzy tutaj pracują, więc byłoby w ogóle bosko.
Patrz! To połówce.
Zobaczymy. Mamy to. Jestem cała mokrusieńka.
Jadę tam.
Kartony też mokrusieńkie, więc nie wiem w ogóle, nie wiem, czy ja będę jeździć.
Ja jadę to tam.
Nie dam tego takiego mokrego wszystkiego do piwnicy.
Sady.
Adaś mi pomógł, nawet mi to podawał, bo nie umiał wysiedzieć w samochodzie. Mi trochę też zeszło, żeby to wszystko zapakować. Jak widzicie,
Bo to nie to.
praktycznie całość zmieściłam. Trzy elementy zostały, niestety się nie zmieściły.
No.
Ale tak myślałam, że się nie zmieszczą, więc muszę po nie wrócić jutro.
My splątam.
Udało się. Sprzątasz? Oj, skarbie, będzie dużo tu sprzątania.
Kap.
Musiałam wszystko z samochodu. Jestem przemoczona, w ogóle mokrusieńka. Misja kuchnia zakończona. Mały pomocnik. Ojejku. Myślałam, że poprzenoszę sobie te rzeczy wszystkie do piwnicy, ale tak padało i one były tak niektóre kartony zalane, że były po prostu mokrusieńkie i bałam się, że mi spęcznieją.
Bo jest tu. Ja muszę splątać.
Musisz sprzątać. Bałam się, że mi spęcznieją te meble, więc wszystko przyniosłam tutaj z tego samochodu, przytachałam. Przytachaliśmy, bo miałam małego pomocnika. Jutro druga tura, ale jutro na szczęście...
Jutro musimy Antecili jechać do takiego sklepu.
To znaczy sama podejrzewam... Adam, czekaj chwilkę. Ja jeszcze raz, Entil, no jeszcze raz pojedziemy jutro do tego samego sklepu.
O.
Wrzucić do samochodu nie będzie problemu, bo to szafka na 2,20 wysoka, tylko będę miała prawdopodobnie problem, żeby to wytargać. Ale chcę to mieć już w tym samochodzie, mogę nawet z tym jeździć. Po prostu poproszę kogoś pewnie jutro o pomoc, bo no pewnie nie dam już sama tego zrobić rady.
Idę kupić tam samochód. Gdzie ten samochód?
Dobra, idę pod prysznic, bo jestem przemoczona, jest mi zimno i nie chcę się znowu rozchorować. Wykąpałam się. Zrobiłam sobie zimową herbatkę. Jestem pod kocykiem. I dopiero do mnie to teraz mnie uderzyło zmęczenie. Jestem po prostu padnięta. Zmęczona to jest mało <laughs> powiedziane. Mam nadzieję, że jutro wstanę z łóżka bez problemu, że nic mnie nie będzie bolało.
I co? I idę zaraz spać. Jest <laughs> 20 jest po siódmej, ale no maksymalnie 8. Wypiję herbatę po prostu i idę spać. Adaś już chyba zasnął, nawet jeszcze nie sprawdzałam, ale jest już cicho. On też już był zmęczony. Zasypiał mi w ogóle w samochodzie, się bałam, jak wracaliśmy właśnie z tej Ikei. W połowie drogi już głowa mu leciała, ja go tam cuciłam go, bo bałam się naprawdę, że mi zaśnie, bo było, nie wiem, to było po 5, więc to by była masakra, jak on by mi zasnął. A z kolei teraz był tak podekscytowany, że nie chciał iść spać z tego wszystkiego, więc tak to jest. Ale jest dobra godzina, bo jest no 20 po siódmej, więc jest okej. O, miga mi bateria akurat w sam raz. Muszę naładować baterię i tyle. Psuje mi się pralka. Niedobrze, niedobrze, bo tego mój budżet nie przewiduje. <laughs> Takich zmian nie przewiduje. A propos budżetu, to jeszcze się odniosę do tego. Nie wiem, czy nie mam buraczków gdzieś, bo dopiero skończyłam obiad. Wczoraj nie nagrywałam, zrobiliśmy drugie podejście. W ogóle nie wiem, czy mnie słychać przez tą pralkę, ale nie mam takiego wielkiego mieszkania, żeby iść na drugie piętro. <coughs> Zrobiłam drugie podejście z Adasiem. Pojechaliśmy do tej Ikei po te trzy brakujące elementy. Dwa się zmieściły, trzeci się nie zmieścił. W ogóle jakbyście mnie widzieli, jak ja targałam ten trzeci element, czyli tą szafkę 2,20. Zatargałam ją do samochodu, ale nie zmieściła się. Tak czułam, że ona się nie zmieści, chociaż miałam nadzieję, że będę po prostu miała ją nad głową, nad sobą w aucie, ale że dam radę domknąć bagażnik, ale niestety się nie dało. No i ona została tak i teraz nie wiem, wpisałam, że odbiorę ją w piątek, ale do piątku pewnie nic nie wyczaruję, więc po prostu póki jeszcze mi się tak nie śpieszy, to po prostu wydaje mi się, że zrezygnuję z tej szafki. Niech mi oddadzą pieniądze, bo się przydadzą pieniądze na pralkę. <coughs> Dobrze, że się Black Friday zbliża. To już jakoś to w listopadzie pamiętam było, no. O, teraz Adaś. Uuu, ale super, masz zabawkę. No i wczoraj zabrałam ze sobą kamerkę, ale już byłam w takiej desperacji. Tak mi się płakać chciało, że się tak otargałam i później musiałam to wytargać z tego samochodu. W ogóle Teraz, jak już to zdążyło przeschnąć wszystko, te kartony, bo one tak stoją w tym przedpokoju, tak jak je wstawiłam, tak one stoją. I muszę je przełożyć. Nie chce mi się już ich tachać do piwnicy, bo to by było za dużo zachodu. Ja po prostu je poukładam tutaj w salonie, gdzie jest ten pierdolnik. To jakoś tutaj muszę to zorganizować i chyba nawet zrobię to dzisiaj, żeby jutro przy piątku przyjść z pracy do domu i po prostu o niczym nie myśleć, bo za dużo tego. Jeszcze w ogóle, jak słyszycie, jestem chora. Nie przyszło mi. Wczoraj bolało mnie ucho, więc bałam się, że będę miała zapalenie ucha, bo poszło mi wszystko na zatoki. <coughs> Kaszel to mnie męczy już, nie wiem, chyba z 2 tygodnie. Teraz mam zawalone zatoki. Dzisiaj się obudziłam. Tu mi pulsowało, tak mi wszystko, wiecie, takie uczucie bijącego serca w głowie. Słucham cię, kochanie. No co tam?
To nie dało.
Nie działa, pokaż. No dobra, czekajcie, bo ja tutaj muszę książeczkę naprawić. Pokaż, co nie działa, skarbie. Tu trzeba włączyć.
Wita cię twoja książeczka.
No. Alfabet. Adaś już zna literki. Jaka to jest literka? O! Boże, dopiero byłam w ciąży, a już on zna literki. Ja po prostu nie ogarniam tego. 4 lata w styczniu kończy. Dobra, przesunęłam zabawki tutaj, a teraz życzcie mi powodzenia. <laughs> W imię Ojca i Syna. Muszę to przenieść. O. Oj, ty mój pomocniku kochany.
Mogę pomóc ci.
Dzięki. Super, że mi pomagasz. Jejku, jaki ty jesteś silny. Porozkładałam tą kuchnię jednak na kilka miejsc w całym mieszkaniu, bo jakoś, nie wiem, bałam się, że jak w jednym miejscu wszystko położę, raz, że będzie tego za dużo, dwa, że może jakoś się tam, nie wiem, siądzie mi ta podłoga czy coś, więc zostawiłam jedno tutaj przy kuchni w rogu. Druga tura jest tutaj za drzwiami. A trzecia tura jest tutaj w przedpokoju. Wczoraj już nie dałam rady nic nagrywać, coś mi pierdyknęło w ogóle w nadgarstku, nic nie chcę mówić. Nie chcę narzekać, o plecach już nie wspomnę, ale nadgarstek, po co ja tu przyszłam zgasić światło, nadgarstek mnie boli coraz bardziej, ten lewy. Ja wychodzę dzisiaj właśnie w tym momencie na kawę.
Idę na miasto, może wam coś nagram, pokażę tam te światełka. One się już chyba świecą, chyba już tak się świecą. Widzicie, ja nawet nie wychodzę z domu. Nie pamiętam, kiedy byłam sobie tak na mieście, o, na kawie, na czekoladzie, na czymkolwiek. I właśnie dzisiaj wychodzę. No i może coś nagram. Może nagram, może nie. Ogólnie jest zimno, kurde, jest 3 stopnie. I suszarka się tłucze. Suszarka tym razem. W ogóle nie wspomniałam, że dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio już. I klik. I ten weekend akurat, no dzisiaj po przedszkolu Maciek zabrał Adasia. Ja jutro mam wolne. No i co, do czego zmierzam? Ten fotelik cały, cały czas tutaj jest obok. A tam jeszcze jest rozłożone siedzenie. Nie złożyłam tego dlatego, że dostałam SMS-a, że jest gotowe, mebel jest gotowy do odbioru, a chodzi tutaj o tą szafkę na buty Ziska. Ale już dzisiaj naprawdę, no, po pracy nie chciałam się spieszyć. Zresztą nie mogłam, no bo musiałam otworzyć drzwi jeszcze Adasiowi, bo no, musiałam tam dać kilka rzeczy. A później jak już usiadłam, to już nie miałam siły. <laughs> Także czeka mnie to jutro jeszcze. Jutro przeprawa, jeszcze jadę do Ikei, się umówiłam na planowanie kuchni, ale nie wiem, czy pojadę. A tu ta ściana, o to skasowało mi samochód. W sensie ja sobie sama skasowałam. Ale właśnie to był ten róg. Dobra, kończę, bo jadę. Nie mogę nagrywać jadąc. Nie powinnam.
A no to mam. Ale są chyba inne niż zawsze. Jakoś tak dużo zielonego mają, nie?
Tak.
Takie nie były.
Nie ma nic piękniejszego niż herbatka pod kocyk i odpoczywanie. Ja po prostu, ja się już nie nadaję na miasto. Ten hałas, ci pijani ludzie. Ja nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak ja kiedyś mogłam. Chociaż ja rzadko chodziłam tak naprawdę. Ja nigdy nie byłam jakąś fanką wielką właśnie imprez, czy jakiegoś picia. Teraz to już w ogóle się odzwyczaiłam. Nie chodzę no w ogóle! Ja napiłam się czekoladę. Wypiłam czekoladę, no. Ja wypiłam czekoladę i do domku. Hejo, hejo, przypomniało mi się, że Wam obiecałam, że pokażę Wam tą matę, jak już przyjdzie z Polski, na mój stół. Wygląda ona tak. Właściwie prawie jej nie widać. No to jest taka przeźroczysta mata.
Takiej grubości. Fajnie zakończona tutaj ścięta i ona była docinana na wymiar. Ja ją zamówiłam na Allegro i to działa w ten sposób, że po prostu zamawiacie sobie na wymiar, pod co tam Wam pasuje, czy na stół, czy na jakąś komodę, jakąś powierzchnię, której nie chcecie uszkodzić, a żeby to w miarę jakoś nowocześnie wyglądało. Mi tego stołu bardzo szkoda, tym bardziej, że Adaś, wiecie, jakieś buraczki czy jakiś sok, żeby rozlał i nie chciałam zniszczyć sobie stołu, dlatego to zamówiłam. Kosztowało to niemało, kurde, bo 250 zł, jakoś tak ja za to płaciłam. Stół ma 120 średnicy, więc oczywiście w zależności od średnicy też zmienia się cena. No, także może akurat komuś coś się przyda. Dosyć grube, podobno odporne na ścieranie, że nie powinno się to niszczyć i robić się, wiecie, po długotrwałym ścieraniu jakieś tam odbarwienie. Podobno ma się nie rysować, ale czy to prawda, to jeszcze nie wiem, to Wam dam znać. Tak tylko wspominam. Teraz jadę, w ogóle źle się dzisiaj czuję, cały czas mnie te zatoki, głowa mnie boli, dostałam znowu okres, znowu mnie boli, ten termoforek, o widzicie, tam już ratował mi dzisiaj rano życie, bo no nie da się, to nie jest normalne funkcjonowanie. Ale mam pustą lodówkę, więc muszę jechać na zakupy i muszę jechać po tą szafkę na buty, a to totalnie nie mam na to ani siły, ani ochoty, ale no muszę zrobić to, bo nikt tego za mnie nie zrobi. Taka sobota. Przyjechałam po nic. Okazuje się, że w dniu dzisiejszym Jysk jest zamknięty. A gdyby ktoś pytał, jaka dzisiaj jest pogoda, to w ogóle nie wieje, nie? W ogóle. W ogóle nie wieje. Tutaj się przewróciło też, bo nie wiem czemu. Od wczoraj można powiedzieć, że jestem przyklejona do tej kanapy i do tego koca i nic się nie zmieniło. O, telefon. Halo, jestem z powrotem. Podsumowując generalnie, beznadziejny weekend, źle się czuję, nic nie zrobiłam, kompletnie nic oprócz prania. Dzisiaj, co prawda, zrobiłam ciasto, drugie podejście, bo to chyba w zeszłym tygodniu próbowałam z Adasiem robić jabłecznik, ale nie wyszło mi. Ja wyrzuciłam cały ten jabłecznik i dzisiaj spróbowałam jeszcze raz na innej mące.
I może tym razem się uda, mam nadzieję, bo mam strasznego smaka. Ogólnie zjadłam dzisiaj tylko śniadanie, jest godzina 16. Nie mam w ogóle apetytu. Nie wiem, czy to przez te zatoki, nie wiem, ale w ogóle nie chce mi się jeść. No i zaczęłam edytować film, żeby go dzisiaj dodać właśnie, żeby zdążyć go dodać na 17. I tam mówiłam o tym, że wspomnę a propos budżetu. I nie ma za bardzo co wspominać, ale chciałam tylko powiedzieć kilka słów, że podziwiam osoby, które żyją z miesiąca na miesiąc, od pierwszego do pierwszego, bo ja szczerze powiedziawszy mam pierwszy raz taką sytuację, że po prostu nie mam pieniędzy. I mówię o tym dlatego, że no przez 10 lat miałam zawsze pieniądze. Zawsze. Nie mówię, że to były jakieś wielkie kwoty, chociaż momentami miałam wielkie kwoty, tak zanim kupiłam mieszkanie, ale nawet kiedy kupiłam mieszkanie w Polsce, ja kupiłam od dewelopera i płaciłam transzami, więc zawsze gdzieś w międzyczasie zdążyłam jakieś pieniądze odłożyć. Nigdy nie byłam na zero. Zawsze miałam tą poduszkę taką finansową, że wiedziałam, że mam, a teraz nie mam. I kuźwa dziwnie się z tym czuję, po prostu to jest taki, może nie jest to jakoś bardzo stresujące, ale mimo wszystko to jest takie dziwne uczucie, że musisz myśleć o tym, co kupujesz, za co płacisz. Ja zawsze o tym myślałam i nigdy nie było tak, że hulaj dusza, szastaj tu tam siam, tylko zawsze jakoś mądrze do tych finansów podchodziłam. Teraz też jestem na takim etapie, że wiem na przykład, znam swój przychód, jak to się mówi, rozchód, przychód, rozchód, ale mimo wszystko no to jest dziwne uczucie i podziwiam osoby, które żyją tak miesiącami i latami, bo nie wiem, no nie wiem, może to jest normalne, dla mnie to nie jest na pewno normalne uczucie i właśnie fakt taki, że psuje mi się pralka i wiem, że będę musiała niedługo pralkę zmienić, to jest takie, o kuźwa, pralkę trzeba zmienić. Za co? Z czego? Trzeba będzie kombinować, trzeba będzie myśleć. Nie martwię się o to, że mi braknie i że na przykład nie będę miała co wrzucić do gara i będzie pusta lodówka, bo to nie aż taki dramat. Za chwilę będzie wypłata i jest wszystko pod kontrolą, ale nie mam tej poduszki i kuźwa, nie wiem, no dziwnie. Na przykład wczoraj w sklepie byłam i zachciało mi się krewetek i jak zobaczyłam cenę tych krewetek, no to przeszłam na dział z kurczakiem <laughs> i miałam kurczaka zamiast krewetek. Kiedyś w ogóle bym o tym nie pomyślała. Takie właśnie proste rzeczy.
Ale tak jest. Mam nadzieję, że będzie to trwało krótko. No ale no kupiłam tą kuchnię. Może, nie wiem, potrzebnie, niepotrzebnie. Zaoszczędziłam kilka tysięcy właśnie przez to, że była ta promka, a nie robię jeszcze jej teraz na już, ale no taką podjęłam decyzję, a nie inną. I tyle. I kończę ten filmik. Chyba że jeszcze może, albo może nie, bo dopiero wsadziłam to ciasto. Chciałam Wam dać znać, czy udało się ciasto, ale za niedługo też przyjeżdża Adaś, więc później nie będę miała czasu, żeby dokończyć ten filmik, go dodać, więc zrobię to teraz. Także do następnego. Trzymajcie się. Pa!